Witam was bardzo serdecznie i zapraszam do kolejnego odcinka na temat ciekawostek. Od kilku dni obrałem nieco inną koncepcję ich nagrywania. Nie będę skupiał się w jednym odcinku na jednej części, lecz na kilku z nich. Już teraz możesz zostawić łapkę w górę, a przyczynić się do powstania kolejnego odcinka jeszcze szybciej. Jeżeli uda się zebrać 50 łapek w górę, lecimy z kolejnymi ciekawostkami. Mam nadzieję, że dacie radę. Wierzę w was. Każdy zagorzały fanatyk Heroesów wie, że śmierdzące trolle mają wrodzoną umiejętność regeneracji swoich ran. Trolla można zabić tylko, gdy zada mu się 40 punktów obrażeń lub więcej podczas jednej tury. Może to doprowadzić do ciekawej sytuacji, jeśli obie strony będą miały po jednym trollu, będą się atakować w nieskończoność, a bitwa nie zostanie rozstrzygnięta. Trolle wytracą wszystkie kamienie, potem przejdą do walki wręcz, która będzie trwała bez końca. Dla gracza ta sytuacja może być nieco dziwna, ponieważ w grze nie ma żadnej wiadomości na temat regeneracji trolli. W trzeciej odsłonie Herosów możemy udać się do świątyni, aby podnieść naszym żołnierzom nieco morale w przyszłych walkach. Lecz gdy przyjdziemy tutaj z wizytą siódmego dnia, nasze morale zostanie zwiększone podwójnie. Wykorzystaj to, aby zyskać przewagę nad przeciwnikiem. Czy myślałeś, że uda się znaleźć polski akcent w Heroes 7? Tak jest. W jednej z grafik znalazło się miejsce dla wybitnego obrazu Jana Matejki. Bitwa pod Grunwaldem zdobi salę, w której obraduje Rada Cieni, a zobaczyć go można na jednej z pierwszych ilustracji w prawym górnym rogu. Easter egga odkrył jeden z polskich fanów. Media dowiedziały się, że umieszczenie dzieła Jana Matejki było celowe. Autorzy chcieli w ten sposób wykonać ukłon w stronę polskich graczy. Są jedną z największych społeczności skupionych wokół serii Might and Magic.